Cześć kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na makijaż świąteczny w mojej odsłonie. Więc nie przedłużamy, a zaczynamy. Łyk kawusi w świątecznym kubeczku i lecimy. Pielęgnację już mamy nałożoną. Założyłam nawet kolczyki, żeby był fajny efekt e, powitalny. E, I nałożymy sobie, słuchajcie, podkład z Claresy. On jest kryjący, fajnie ujednolici nam cerę i ma w składzie korektor, więc korektora już nie będę nakładać. Bardzo fajnie kryje. Wystarczy niewielka ilość, żeby rozprowadzić na całą buzię i mieć fajny już efekt kryjący. Pędzeleczek i lecimy. Ja zwykle, jeżeli chcę mm, fajniejsze krycie, wybieram pędzle, rzadko kiedy wybieram gąbeczki. Gąbeczką uzyskacie dużo taki lżejszy efekt i to krycie jest bardziej takie delikatne. A pędzel nam wtłacza dosłownie produkt, podkład w skórę i od razu nam wszystko pięknie ujednolica, przykrywa. Dzisiaj, słuchajcie, będzie akcent na usta, będą czerwone usta zrobione, będzie błysk na oku, no bo jak święta to i błysk, wiadomo, będzie kreseczka elegancka. I co? Głównie na akcent na usta i błysk będzie na oku, zobaczcie, będzie pięknie to wyglądać. Dobra, rozprowadzamy. Pyk, pyk, pyk. I pamiętajcie, że przed takimi wyjściami, przed świętami, przed jakimiś imprezami, żeby ładnie wypielęgnować, przygotować makijaż, przygotować cerę pod makijaż taki profesjonalny, no, żeby nie było podkreślonych suchych skórek, bo trwałe podkłady zastygające niestety, ale nam podkreślają suche skórki i nie wygląda to fajnie. Więc taki mały tip, nawet maseczkę można sobie przed makijażem nałożyć w płachcie i dodatkowe tutaj nawilżenie będzie e, i wypielęgnowanie tej cery, ale nie zapominajmy o takiej podstawowej dziennej pielęgnacji, dziennej i nocnej. O, dobra. Fajnie jest go też tak wtłoczyć w, w głąb skóry, żeby go dobrze po prostu dopracować, żeby on się niemalże nam wtopił w tą cerę, bo jak on już się wtopi, zastygnie, to on już będzie nie do ruszenia. Petardzioszka drogeryjna. Polecam. Dobra. Też na szyję, żeby nie było takiego odcięcia, że tutaj nam się kończy podkład, a na szyi po prostu jest już krecha od podkładu, więc przeciągamy pozostałości.
I pamiętajmy, żeby zawsze podkład wybierać o ton chociaż jaśniejszy niż reszta ciała. Mydełko niezmiennie Lula Love stylizacja jest cudne. Ja mam w kolorze brązowym, teraz wyszło w kolorze jasny brąz, jestem ciekawa. Bo dla niektórych właśnie to brązowe było za ciemne, zwłaszcza dla blondynek takich jasnych, nie? Dobra, teraz sobie wyczesujemy te brewki. To mydełko potrzebuje chwili, żeby zastygnąć, więc dlatego robię to wcześniej. Nadmiar sobie zawsze na rączkę odbijam. Taką już niewielką ilość, ilością sobie wyczesuję te włoski, po prostu je układam. I jak te włoski są fajnie ułożone, wyczesane, to od razu buzia jest taka zliftingowana, rzekłabym. Widzicie? Jest bardzo różnica. A tu jest taka pełniejsza. Brewki mamy zrobione, tak to wygląda. Ja jak zastygnie jeszcze mydełko, będę je wypełniać. Tymczasem przechodzimy do konturowania. Ja użyję, ja zrobię mokre konturowanie, później wzmocnię jeszcze suchymi produktami. Na początek mokre, na, nieprzypru-, nie, na nieprzypudrowanej oczywiście buzi robimy konturowanie, nie pudrujemy jej. Najpierw konturowanie, później jeszcze będę wzmacniać konturowanie produktami suchymi i na końcu będę utrwalać ten makijaż. Więc lecimy z konturowaniem. Zaznaczamy sobie kości policzkowe. Ja to zawsze robię wyżej nieco niż jest kącik ust, żeby automatycznie nam podnieść policzek, a nie jeszcze go obniżyć. Podnosimy wszystko w makijażu. Ja mam ten stick od Golden Rose. Bardzo przyjemnie on się rozciera, jak takie masełko. Nie stworzycie sobie nim żadnych plam. Nosek też konturujemy. Maluję się w podglądzie dzisiaj jak coś, dlatego tak patrzę w bok, nie centralnie. <laughs> O, lekko też powieki. I rozcieramy. Ten sam pędzelek co do podkładu użyjemy. I lecimy. Nie bójcie się, słuchajcie, konturowania na mokro, jeżeli nie jesteście w tym jeszcze pewna, nie macie takiej wprawy, wyczucia, po prostu mniej pod-, produktu sobie nakładajcie i zawsze go można dołożyć, niż przedobrzyć w drugą stronę. Jak wyczujecie już produkt, to Wam już na pewno dużo sprawniej to będzie szło. No i trenujemy, trenujemy.
Tak samo jest z kreseczkami, słuchajcie, jak nie umiecie malować, nie potraficie, stresujecie się tym, nie wychodzą Wam, nie róbcie tego nigdy przed ważnym wyjściem, na przykład przed imprezą świąteczną, tylko wcześniej zawsze sobie trenujcie te kreski, bo je naprawdę trzeba wytrenować, trzeba je rysować, rysować dzień po dniu, aż w końcu się dojdzie do jakiejś tam perfekcji. I zobaczcie już, jak to przyjemnie wygląda. Właśnie ten kontur mokry wzmacniamy produktami suchymi, czyli bronzerem suchym. I po prostu sobie wzmacniam ten efekt konturowania, jak gdyby utrwalając produkt mokry. I im mniej znaczy lepiej, czyli nakładajmy sobie tego produktu mniej, warstwowo, dokładając go. A w ten sposób nigdy nie zrobimy sobie plamy. Bo plamy się tworzą od nieumiejętnej aplikacji i również od tego, że za dużo produktu na ten pędzel nakładamy. No i zobaczcie, jak policzek pięknie już wygląda. Cudo. Konturowanie to cudo, naprawdę. Można pięknie sobie buźkę wymodelować. Podkreślić to, co piękne. Czas na róż w kremie. Nie za dużo z tym różem, słuchajcie, bo już mamy czerwoną kreację, więc nie chcemy z nim przesadzić. I róż nakładamy wysoko, praktycznie tak pod oko i wyciągam ku górze. On jest taki delikatnie rozświetlający, odbijający światło, więc będzie pięknie się prezentował. Dobra, konturowanie mamy na tą chwilę zakończone. Możliwe, że ja później jeszcze do niego wrócę, jak już będę miała cały makijaż skończony, wtedy sobie zobaczę, co tutaj jeszcze nie gra, czego dołożyć, czego by pasowało jeszcze mm, troszeczkę rozblendować, co wygasić jeszcze pudrem ewentualnie. Takie rzeczy zawsze sobie za-, zostawiam na sam koniec. Jak już cały makijaż jest skończony, to wtedy wiemy, co jeszcze dodać, co tam poprawić by się zdało. Teraz utrwalę wszystko sobie Stars from the Stars Puder Blur. To jest prawdziwy blur, słuchajcie. To jest taka petardziuszka, on nam po prostu wygładza tak cerę. To jest niesamowite. I jest tak drobno zmielony. Jest perfekcyjny. Jedyne co, te pudry sypkie strasznie się osypują, co nie? Przez te opakowanko wszystko z niego leci, się wydobywa. No ale coś za coś ja go po prostu ubóstwiam.
I tak, utrwalamy sobie cały dół. Tutaj, gdzie nie było konturowania. Wokół ust. Będzie czerwona pomadka, więc tutaj musi być wszystko perfekcyjnie, żeby nam się tutaj nic nie wyświecało też. Pod oko, wokół nosa. On też się lubi wyświecać. I środkową część czoła. Czyli tak na dobrą sprawę ja tutaj główną uwagę poświęcam zawsze, jeżeli chodzi o przypudrowanie cery, w strefie T. Czyli środek czoła, nos, a i tutaj te rejony przy nosie pod oczkami i broda. Uwielbiam, jest to mój ulubiony drogeryjny puder. I to jest, słuchajcie, mat, ale nie jest taki tępy mat, wiecie, że cera jest taka spłaszczona, że widać, że mamy ten puder, tylko to jest taki miękki, aksamitny mat, że cera nadal żyje. Super. Okej, mamy to. Lecimy dalej, słuchajcie. Teraz przejdę do wypełnienia moich brwi, bo nie są perfekcyjne, są jakieś tam dziury, braki, a więc przydałoby się tutaj wjechać pisakiem do brwi. On jest bardzo taki precyzyjny i ma takie trzy końcóweczki w zasadzie, widzicie to? Mam nadzieję, że widać. Trzy są takie końcóweczki włoskowe. Jest taki precyzyjny, że każdą dziurę nam spokojnie wypełni. On jest od Bell Hypoallergenic. Ja mam w odcieniu go, nie wiem, jakiś, jakiś jasny dla blondynek, zaraz Wam powiem. zero dwa Dark Blonde, czyli ten ciemniejszy blond. Ok, lecimy. I słuchajcie, i żeby pracować tym pisakiem, trzeba naprawdę wyczuć rękę, ruchy muszą być bardzo delikatne. Takie aby, aby. Takie aby, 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 aby przesunięcie. Bardzo delikatnie trzeba nim pracować. Nie tak jak eyelinerem, to musi być ruch zdecydowanie bardziej taki wyczuwalny, taki przesuwisty, no bardzo delikatny. Taki, jakbyście chcieli mikrokreseczkę namalować. O.
I zaznaczymy sobie początek, bo u mnie tych początków zawsze brakuje. A wiśniedra, proszę. No i zobaczcie, jak to ładnie już delikatnie bardzo wygląda. A wiś. Co za pies, no. Widzicie? Super. Jestem tym produktem, słuchajcie, zachwycona. No i super, no i mamy brew. O to chodziło. O, abyś w końcu się ułożył. Dobra, pora to wyczesać szczoteczką. Spiralką. I zobaczymy, jak to się prezentuje. Super. Najlepsze kombo do brwi. Pisak Bell i Lula Love mydełko brązowe. Mega. Nie mam słów. Dobra, a jeszcze słuchajcie, przed świętami albo przed sylwestrami polecam Wam właśnie tego komba stylizacyjnego do brwi. Zrobić z dwa dni wcześniej minimum hennę do brwi. To już w ogóle się nie napracujecie przy tych brwiach, nie? Więc no, jak zrobimy sobie hennę, to i będzie mniej czasu się schodzić nad brwiami, które no, są czasochłonne, nie? Jeszcze w zależności jakie kto ma luki i dziury w nich. Ja za dużych akurat nie mam, głównie sobie domalowuję te początki, gdzieś tam pomiędzy mi brakuje włosków. Łyk kawusi i lecimy, słuchajcie, teraz do oczu przechodzimy. Mam taką wizję, żeby na cały środek dać błyszczący, połyskujący cień, a załamanie zewnętrzne zrobić takim burgundowym, modny kolor tej jesieni, takim burgundowym właśnie odcieniu i troszeczkę później stopniowo go wy-, wygaszać brązem. Więc zobaczymy. Wizja jest taka. Zobaczymy, co wyjdzie. <laughs> Dobra, bierzemy burgundzik. Ja mam tutaj taki burgundzik z palety od Glam Shopu. O, i to będzie ten odcień, taki burgundowy. I też nabieramy go ociupinkę, tak samo jak z konturowaniem. Im mniej, znaczy lepiej. I stopniowo dokładamy. Tutaj musi być bardzo taki, e, no takie spokojne, przemyślane działanie, blendowanie, no bo inaczej powstaną plamy, a takie kolory burgundowe właśnie są dość wymagającymi kolorkami.
I stopniowo sobie nanoszę i blenduję. I tak moje blendowanie kolorami, kolorami matowymi, ciemnymi to jest bardziej takie wtłaczanie, ubijanie. I dokładam. Jak coś wyjdzie za dużo, można odbić. I znowu dokładam. Blendowanie to wiem, że zmora w większości. Ja natomiast bardzo lubię to robić, bo mnie to bardzo relaksuje, uspokaja, więc ja tak mogę siedzieć sobie ubijać. No problem. Ale jak ktoś jest niecierpliwy, to wierzę, że może to irytować. To nie będzie jakiś bardzo trudny, słuchajcie, makijaż, a więc myślę, że spokojnie, jeżeli będziecie chcieć, spokojnie sobie w domu go odtworzycie. O, widzicie, już taka bardzo fajna, delikatna nam się chmureczka tworzy. O to właśnie nam chodzi. I teraz będę wszystko to rozcierała takim brązikiem. Nie za ciemny. Odbijamy. I wszystko to, co jest nad, będę ładnie to wygaszać tym brązem i rozcierać. Let's go. O, i tutaj, tutaj gdzie zaczęłam tym burgundowym, tak też nanoszę ten brązik. Żeby to wszystko ładnie się ze sobą połączyło. O, widzicie? I już to zaczyna wyglądać. No to właśnie nam chodzi, że to wszystko było takie mięciutkie, połączone. Dokładam brązu, odbijam i rozcieram. I wyciągam na zewnątrz. I do rysowania kreseczki myślę, że sobie wezmę ten ciemny brązik właśnie. I lecimy, rysujemy przy linii rzęs.
Ukleję dzisiaj też kępki do takiego makijażu, że będzie pięknie. Czas, słuchajcie, na pigment sypki. Ja mam w odcieniu zero jeden pigment od Bell. Oj, leci Bell. Dobra, i lecimy. Będziemy sobie go przyklejać na primer do pyłków. No, taki klej. Klej do brokatów od Rosy ja mam. Niewielka bardzo ilość wystarczy, ociupinka go na pędzelek i tym samym pędzelkiem będę nakładać ten pigment. Taki płaski weźmiemy sobie. I na cały środek będzie ten błysk nałożony. Lecimy z tym klejem. I takim ruchem stemplującym sobie nakładam. Ten klej sprawi, że te odrobinki nie będą nam się w przeciągu dnia osypywać na policzek. Będą po prostu przyklejone i przetrwają cały dzień, całą noc. I nakładamy pigmencik. Takim stemplującym ruchem. Najlepsze są płaskie pędzelki właśnie do aplikacji tych produktów, pigmentów sypkich. I lecimy. Modelujemy teraz, słuchajcie, dolną powiekę brązikiem. Taki wezmę sobie odcień brązu. Odbijamy, bo to ma być taka delikatna bardzo chmurka już na dole. Na górze i tak już się dużo dzieje. Mam chyba pędzelek po tym fiolecie jeszcze. Ten jest za duży. O, ten weźmiemy. Ja z tym modelowaniem powieki dolnej schodzę dość nisko, słuchajcie, nie bójmy się tego zrobić. Że, dlaczego tak nisko, słuchajcie? Żeby powiększyć oko, żeby go nie zamykać optycznie.
Widzicie? Już dużo większy się wydaje. Taki, taki efekt wizualny. Widzicie? Przed tuszowaniem rzęs używam białej bazy od Eveline Variette. Ona mega wydłuża rzęsy. Jedyne co po aplikacji tej bazy trzeba chwilkę odczekać, chociaż takie dziesięć sekundeczek, żeby delikatnie ona sobie zastygała na rzęsach i później nanieść na nią tusz do rzęs. Na dolne również nakładam. I ona też delikatnie tak sprawia, że tusz do rzęs się nie osypuje, ani też nie, nie odbija. Przynajmniej u mnie tak jest. Mam dość długie swoje rzęsy, ale zauważyłam, że jak jej nie użyję, to potrafi mi się tam gdzieś ten tusz, szczególnie tutaj na górnej powiece, odbić w przeciągu dnia. A z nią tego efektu nie mam, więc chyba coś na rzeczy jest. Teraz rzęsy mamy jak oprószone śniegiem. Chcielibyśmy, nie? Chyba ze śniegu to nic z tego w tym roku. No i koniecznie, słuchajcie mi, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba taki makijażyk świąteczny w mojej odsłonie. Dobra, chwilkę odczekamy i nałożymy tusz do rzęs. Też od Bell sobie nałożę tą Wow Crazy Volume Mascarę. Lecimy. Paletkę mam od Kobo, słuchajcie, jakby kogoś to interesowało. Bardzo fajne tutaj są brąziki, też brokaty. O, już ta baza fajnie zaczęła zastygać, czuję przy malowaniu. Zobaczcie, jaki efekt. Wow. No i zobaczcie, jaki przepiękny efekt tworzy ten tusz od Bell i ta baza od Eveline. Jak macie swoje rzęsy w dobrej kondycji, kupcie sobie tę białą bazę od Eveline i zapomnijcie o sztucznych rzęsach, bo to jest efekt sztucznych rzęs. Ja tak na dobrą sprawę teraz zastanawiam się, czy będę doklejać te kępki, bo nie potrzebuję.
Mega. <laughs> Jestem zachwycona. Ja używam pierwszy raz tej bazy generalnie, bo już ją dawno, dawno testowałam, używałam i robi efekt, robi wrażenie. Dobra, pora na czerwoną pomadkę do ust w takim odcieniu, takim sexy red, sexy red odcień od Maybelline, Maybelline Stay Matte. Słuchajcie, ona jest długotrwałą pomadką, przetrwa wszystko, każdy posiłek. Jedyne co zjada się od środka, tworząc taką skorupkę troszeczkę nieestetyczną, ale można delikatnie sobie po prostu to ściągnąć mokrą chusteczką i ten środek domalować po czasie, więc zobaczcie. Bez konturówki już w ogóle buzia ożywa, co nie? Z tą czerwienią. No i tak to, słuchajcie, wygląda. I teraz mały trik, bierzemy chusteczkę szybko, bo dopóki ona nie zastygnie, lubi nam się odbijać czerwień na zębach. Więc bierzemy chusteczkę, wkładamy w środek i odbijamy. Widzicie ile? No i teraz już nic nie powinno na ząbkach nam zostawać. Ona jest piękna, ta pomadka, piękny, przepiękny kolor. Tylko jedyne co, słuchajcie, te Maybelline Stay Matte mają to do siebie, że wysuszają usta. Więc przygotujcie przed tą pomadką je bardzo intensywnie, wypielęgnujcie, żeby też nie było żadnych suchych skórek, bo będzie to widoczne, będą podkreślać na pewno matowe pomadki, więc zadbajcie ogólnie o pielęgnację całej buzi przed takimi makijażami. No i co? Tak to się prezentuje, słuchajcie. Ja jeżeli chodzi o kontur, chyba już bym nic nie dodała. Nie dodałam w końcu sztucznych rzęs ani kępek, słuchajcie, bo efekt po tej bazie i tuszu jest zadowalający, przynajmniej na moich rzęsach to się świetnie sprawdza, więc mega Wam serdecznie polecam tą białą bazę i uważam, że do tej białej bazy już jaki tusz weźmiecie, myślę, że będzie efekt dużo lepszy niż bez bazy, słuchajcie. Więc tak to się prezentuje, słuchajcie, tak wygląda mój makijaż świąteczny. Dajcie znać, jak Wam się podobało i zamierzam jeszcze, jeżeli będziecie oczywiście chcieli, nagrać jeszcze jeden makijaż świąteczny, ale tym razem na live na żywo, więc dajcie mi koniecznie znać tutaj w komentarzach, czy chcecie taki makijaż, a ja na pewno wpadnę do Was któregoś dnia i sobie nagramy na żywo drugą wersję, troszeczkę inną kolorystycznie, z inną pomadką, po prostu inny to będzie świąteczny makijaż albo sylwestrowy. Można to też uznać jako sylwestrowy look. Czemu nie? Słuchajcie, jest błysk, jest błysk, jest bardzo elegancki, wyjściowy makijaż. No i fryzurka też pasuje. No i słuchajcie, ja się z Wami żegnam. Kawkę dopijam. Zostawiajcie po sobie komentarze, kciuki do góry, będzie mi bardzo miło. No i fajnie, że jesteście, fajnie, że mamy już taką troszeczkę e, większą publiczność, a myślę, że będzie stopniowo jeszcze większa, więc bardzo się cieszę. No i co? Buziaczki i do następnego filmiku, do następnego live'a. Buziaczki, ściskam Was mocno i pa pa!